Wiecie widzowie, co się stało? Telefon się mnie zaciął. No nagrywanie, bo wiecie widzowie, że mam masakrycznie dużo filmów i troszkę to widzowie zajmuje. Pamiętajcie, jeszcze się mi wyładowała bateria. Ale widzowie, mam już baterię przenośną i się już widzowie nie muszę martwić. Pojedziemy dalej. Na przejażdżkę. Wykańczająca ta przejażdżka, co? No trochę, ale wy siedzicie, a ja was wiozę. To Kinga i Natalka wy macie lepiej. Bo wy siedzicie, nie robicie nic, czasami do czasu puścicie sobie muzyczkę. A ja widzicie, was muszę prowadzić, bo czasami nie pojedziecie, bo nie dacie rady. Tylko ja was muszę, widzicie, jechać z wami. Na chwilę stopa mamy. Dobra, na chwilę był stop. Na chwilę mieliśmy stopa. Ale już jedziemy. Ładuje się, czekajcie, sprawdzam tylko. Ładuje się, okej. Zrobimy jednak dwie części. I widzowie, tam gdzie mnie ucięło, to się widzowie tym nie przejmujcie. Po prostu mi się wyładowała już bateria. Ale mam na baterii przenośnej widzowie telefon, to się nie muszę martwić. Telefon mi się ładuje teraz cały czas. Się nie musimy niczym martwić, że zaraz spadnie. To może zrobimy więcej troszkę rundek niż planowaliśmy? Możemy. Uważaj się na samochód, jak wam mówiłam. Nagrywa się? Wiecie widzowie, że co jakiś czas muszę sprawdzić, czy się nagrywa, żeby nie było powtórki. Uważajcie, pomału, pomału na psa uważajcie. Okej. Jedziemy.
Okej, miga się jeszcze bateria przenośna, nagrywa się. O kurczę, już nie ładuje. Czekajcie, to już kończymy te rundy, idziemy na górę. Może nam telefon nie wyłączy. Zrobiliśmy 5 rund chyba bodajże. To idziemy szybko do domu, bo nam zaraz telefon znowu padnie. Natalka i Kinga, przyspieszcie trochę. To zaraz nam telefon znowu siądzie. Ale nie skręcajcie, prosto trzymajcie kierownicę. Musimy jak zdążyć do domu, bo nam już bateria chyba nie miga. To musimy jak najszybciej iść do tego domu. Przyspieszcie tempo, żebyście tak nie spadli. Tylko uważajcie na tamtą kałużę, co jest. Dobra. I tędy. Bo się nam telefon zaraz rozładuje i znowu się zatnie film. Już widzowie nie mogę dojść. Ale chcę zdążyć jeszcze zanim się telefon wyłączy. Jesteśmy. Udany spacerek. No to już widzowie, wracamy do domu. Tylko telefon idę dać już pod ładowanie, bo się nam zaraz wyłączy. I się zatnie. Okej, zrobiliśmy jeszcze za dwie rundki. Było naprawdę super. No to teraz idę dać telefon pod ładowarkę. Jeszcze się dobra, ładuje się. Ale my już... No dobra, zrobimy jeszcze więcej jazdy. No w sumie może już nie. Dobra, może już idziemy do domu, chodźmy. Na pewno nie było tego widzieć, ja sama nie wiem. Dobra, już koniec. Dobra. No to widzowie, idziemy do domu. Pierwsze idę dać telefon do domu, a potem przyjdę po Natalkę i po Kingę. Uff, ta jazda naprawdę była wykańczająca. Jestem cała spocona i zmęczona. Jeszcze ze dwie jazdy my zrobiliśmy i mamy teraz koniec. I teraz Natalka będzie się bawić w domu. W sumie na pewno już pewnie pójdą spać. O, to jest wykańczająca jazda była. Uff, mega wykańczająca. No to dobrze. Jesteśmy już w domu.
Czyli widzowie, jestem w domu już. Oczywiście bez Natalki, bo... Uff. Sorry widzowie, na chwilkę. Telefon będzie tak, z tego względu, że idę teraz po Natalkę i Kinga. Bo zostali w rowerku na dole. To idę po nich.